Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z waszymi niesamowitymi bitwami, a ta bitwa w tym odcinku, chociaż ją jeszcze nie widziałem, przynajmniej cyferkowo wygląda niesamowicie. Jest to bitwa na dziewiątotierowym medzie francuskim, AMX 31 coś tam, na mapie Step i jest to bitwa spotkaniowa. Gracz, który wysłał mi powtórkę, już pokazywał u mnie super powtórki, a jest nim Spider Queen. Cześć!
No witam.
Czemuś tego Ru tak sponiewierał? Aż chciał ci wlepić kulę.
Bo mi drogę zajechał, a mogło być tak, że nie byłem w grze akurat. <laughs> Tylko włączałem.
Aha.
Bo ja mam nie na pełnym ekranie, tylko w oknie mam grę i sobie przełączam między innymi rzeczami.
Aha, a teraz jest taka opcja, że jest okno bez ramki, nie? Nie wiem, czy...
A nie wiem, ja mam normalne okno i tak sobie gram od zawsze.
Aha. No. No to tak informuję, że jest fajna sprawa dla streamerów. Okno bez ramki, czyli widać, jakbyś miał pełny ekran, a jest to okno. Dobra, słuchaj, Spider Queen, nie będę się pytał, dlaczego jesteś królową pająków, bo informowałeś o tym w ostatnim odcinku. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć, macie link w opisie. Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego akurat pomysł na to, że pojechałeś tutaj prawie samotnie, jakiś jest szwedzki Tedek, Skoda i nikt więcej właśnie w stronę Kapa. Dlaczego taki pomysł?
Znaczy tak, na bitwach spotkaniowych na stepie prawie zawsze jeżdżę tutaj w stronę bazy, bo to jest ważniejsze według mnie niż walczenie po tamtej drugiej flance. No wyjątkami są sytuacje, kiedy bym tu sam pojechał. No tutaj miałem jakieś dwa, trzy czołgi ze sobą, także nie zapuszczałem się nigdzie dalej, tylko tak sobie tam z tyłu stanąłem za tym pierwszą, no tym taką reblem takim, czy co to jest. No i tam czekałem, aż mi coś wyjedzie. No i tak wyjechały tu czołgi, a że nie były jakieś super pancerne czy dobre, to pojechaliśmy ich tutaj zniszczyć. A jeszcze Skoda w międzyczasie dojechała, to bardziej.
Mhm. O ile pamiętam, jak ekspiłem tą linię do AMX-a 30, to przypominam sobie to, że tak naprawdę ta dziewiątka dużo nie różniła się od dziesiątki. Nie tak jak na przykład
O, ja nie mam jeszcze dziesiątki.
inne dziewiątki medy, pamiętam, że jednak te różnice w działach i tak dalej, i tak dalej były solidne, a tutaj w zasadzie to samo działo, co ma dziesiątka, czyli 260 penetracji, jest to 105 mm działo. Na goldzie, jakbyśmy chcieli, mamy 320 peny. Są to pociski podkalibrowe. Mobilność jest bardzo podobna, silnik, o ile wiem, chyba ten sam.
Czyli cóż, bardzo fajny czołg. Jak ty go oceniasz?
Czy tak, no ja tam nie zagrałem dużo bitew, bo dopiero zacząłem go expić, tam nie wiem, może nabiłem z 50 tysięcy na nim. Ale też mi się bardzo nim przyjemnie gra. Taki przyjemny w grze. Może nie jest jakiś super pancerny, ale gra się nim wygodnie, no i cóż więcej można chcieć. No. Nie jest wolny, a teraz to jest właśnie
Nie ma wiele wad. Nie ma wiele wad, ale jakieś te wady mamy. On ma dobrą depresję, ma dobre super działko, o ile nie najlepsze wśród medów 9. poziomu. Biorąc pod uwagę, że jest szybko szczelniejszy niż na przykład Leopard 9. Ale jakie ty wyczuwasz w tym czołgu takie główne wady, które gdyby znikły, ten czołg byłby na przykład OP?
belek na wieży.
Zapewne... Tak, aha. No i ten pancerz chyba nie jest
No. No ale jakby on miał na przykład wieżę już twardszą, to by był chyba za mocny już troszeczkę, bo no jednak to jest jedyna chyba jego wada właśnie ten pancerz, bo i ma mobilność, i działo świetne, i zasięg widzenia też jest świetny, cóż więcej chcieć.
zbyt mocny. A więc bitwa spotkaniowa, jak widzicie, twoja drużyna zrobiła zadanie na flance przy kapie. No i teraz, no cóż, po prostu trzeba bezpiecznie obijać to, co zostało, nie?
No tak, właśnie. Teraz zaczęli trochę, znaczy my zaczęliśmy tracić trochę więcej tych czołgów, ale to jest właśnie to, co na początku chciałem powiedzieć, że łatwiej jest bronić kapa niż jechać do niego, bo można się ustawić na tych górkach, wystawiać samą wieżę i po prostu strzelać do wszystkiego, co jedzie w twoją stronę.
Zostały 4 TDki, więc no i w zasadzie, no cóż, przewaga czołgów i HP jest po stronie wroga. Działa TD-ków mają cię raczej bez problemu, mogą cię penetrować. No więc, no nic, chyba raczej nie ma co szarżować do przodu, bo przewaga jest coraz większa, widzę. Czyli ostrożnie.
No, to był taki dosyć szczęśliwy ten strzał, bo mi prawie w celownik wjechał tym misem.
No.
No.
No ja mam safe shota z tego powodu zainstalowanego.
No a ja gram na czystym kliencie. To...
No, jakbyś, wiesz, tyle pił co ja, to byś musiał ten safe shot zainstalować, bo naprawdę ja bym po pijaku tam pozabijał wiele czołgów, niechcąco oczywiście, nie? Bo jak widać wjeżdżają na celownik. To jest moim zdaniem dobry mod. O.
A, już od paru aktualizacji nie używam i zostanę przy tym. Teraz jeszcze wprowadzili te, że liczy damage w samej bitwie bez żadnych modów, to wystarczy.
No.
No, jeżeli już tak mówimy o modach, no to mi zależy na XVM-ie troszkę, bo się przyzwyczaiłem, chociaż lepiej grałem, jak nie było XVM-a. No i ten safe shot i ten widok G z arty. Po prostu nie lubię grać artą, nie umiem grać artą i to mi pozwala tak lepiej przycelować w czołgi. Okej. Trzeba tego Skorpiona rozwalić i jechać na resztę czołgów, nie?
No jechać bronić bazy, bo oni tam trochę dużo tego HP mają, a nas tu tak trochę mało zostało i też takie czołgi 2 na 10.
Tak, z tym, że to jest bitwa spotkaniowa, więc kapowanie tu trwa bodajże 3 minuty, czy...
No chyba z 3 minuty na tej mapie.
No. Więc spokojnie można się teraz zastanowić, co robić. No i właśnie jak to chciałeś zrobić? Jakoś wspólnie, bo widzę, że IS-2 nie wiem, co robi.
Znaczy widziałem, że to Ru fajnie ogarnia, bo on tak też strasznie... Znaczy, grał bezpiecznie, nie tracił głupio HP, jak nie musiał, to nie wyjeżdżał.
Mhm.
Tamten Skorpion dla niego czekał, bo chyba nie na Isa. Nie wyjeżdżał, ja pojechałem, zabiłem go i w sumie tyle. No i teraz zależało mi na tym, żeby na odległość ich jednak trzymać, bo tego typa, znaczy tego Heavika, to tam spokojnie na tej mapie można porobić takim czołgiem, znaczy AMX-em moim, a tym bardziej, że jeszcze było. A generalnie miałem nadzieję, że wiadomo w kapa. O właśnie. I bo jak stoją w kapie, ma się przewagę wysokości nad nimi, można ich objeżdżać z każdej strony, jeśli się chce. Jest to dużo łatwiejsze niż jak mielibyśmy się tak walczyć twarzą w twarz. O.
Ale przed chwilą nie powiedziałeś, że łatwiej jest bronić kapa niż atakować kapa?
Tak, ale jeżeli na przykład mamy czołgi tutaj właśnie w tym miejscu, w którym ja stoję, na tej wydmie, jeżeli nie stoimy w kapie na dole, tylko tutaj trochę wyżej, to jest łatwiej bronić kapa, bo widzimy jednak czołgi, które jadą, na nich jest presja kapa, że u nas ktoś kapuje i oni tak czy siak muszą podjechać do tej bazy.
Mhm.
Nawet że się tam potracą więcej HP.
Aha.
A jeżeli ktoś stoi na samym dole w kapie, tak jak ci teraz goście zrobili, że oni wszyscy pojechali tam na dół, bo jak Tiger też tam gdzieś jest, to oni są generalnie na przegranej pozycji, bo ja wystawiam sam ten kibelek tylko, a widzę ich połowę czołgu. To jest gorsza pozycja.
Mhm. Mhm. Dobra, czyli już wiadomo, tu jest panterka, tam jest Tedek, kapuje i chyba tego typ 4 heavy trzeba najpierw, nie? Bo jest tyłeczkiem super obrócony.
Tak, tak.
Panterka się ciebie boi. No i
Właśnie tak nie do końca. <laughs> To będzie widać.
O!
Nie przebija.
Nie oddałeś mu.
O, tu jeszcze, no właśnie, to jest też, nie powiedziałem wcześniej, trochę wada tego działa, bo mimo tego, że ma fajną celność, fajną penetrację, to czasami takie kalafiory wali, że boli.
O!
Że za kółko nawet leci na całym skupieniu.
Mhm. Pamiętasz, jaki masz czas przeładowania? Bo już nie pamiętam. To było coś około...
No ja nie pamiętam.
Cholewcia 9 sekund?
O, chyba troszeczkę mniej nawet.
No, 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 no.
O, i teraz jest ciekawa sytuacja, bo zginął Toru, niestety, i teraz mam 658 HP, czyli teoretycznie nie jestem na jeden strzał od Jagdtigera i teraz według mnie bardzo ważne było, żeby przy zabiciu tej pantery nie przyjąć od niej ani jednego strzała. On się odbił.
Jest ding. No.
Tak. I teraz jest fajnie, bo mam dużą szansę, że przeżyję dwa strzały od Jagdtigera, czyli jeżeli on teraz by podjechał do mnie, no to ja mogę spokojnie przyjąć od niego jeden strzał, objechać go, no i GG.
Tak, czyli trzeba się tak ustawić, żeby przyjąć od niego strzał, no i go objechać. Tylko że on tak jest ustawiony troszeczkę...
Tak. No właśnie, tylko że on nie chciał podjechać, to był problem.
No właśnie, no i bardzo dobrze zrobił, nie?
<laughs>
Bo jakby podjeżdżał, to by miał gorzej.
No tak. No i teraz...
Cholewcia, jakoś objechać mapę, czy jak to próbowałeś?
Nie, teraz chciałem mu się pokazać, że właśnie tak jak teraz skończyłem się spotować po tej dolnej stronie górki i on tam celował, bo myślał, że z tamtej strony wyjadę.
Mhm.
Zniknąłem, to zdecydowałem, że wyjechać z tej. Teraz zrobię to samo. Znaczy, tak jakby próbuję wyjechać z tej strony, czekam aż zniknę i jadę na drugą stronę, bo on będzie tam wcelowany. Tu się, no niestety to nie uda, bo jest górka i on mnie tu gdzieś trafił w jakiś kant czołgu, niestety. O właśnie, a ja się jeszcze odbiłem.
O, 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 o. I teraz gąski.
Ale on teraz się cofnął.
A nie, dobra.
On jest... Tak, ale on się cofnął, czyli...
Cofnął się.
No
No tylko, że teraz już nie masz jak na niego wjeżdżać na chama, bo jeden strzał i nie żyjesz, a wiadomo, jakie jest działo Jagdtigera.
właśnie.
Więc musisz no albo podjąć jakieś ryzyko. No właśnie.
No tak, teraz planowałem, o, on sobie wjedzie w kapa, niech on sobie tam stoi. A ja mogę go, on nie ma wieży, pancerz też ma taki, że go przebijam hitami prawie z każdej strony, bez problemu. Objadę całą mapę, mam 4 minuty, spokojnie, on tam jest na dwa góra trzy strzały. Będzie łatwo. No ale tutaj właśnie działo pokaże, co potrafi, że takimi kalafiorami strzelało, że mimo tam prawie całego skupienia, to no właśnie.
Mhm.
No tutaj też trochę niefortunnie, bo a, jeszcze nie.
No zobaczymy.
O właśnie, tu mnie spotnął, no ale tu właśnie, o, kalafior.
O. A mogłeś przycelować jeszcze bardziej, ale to nerwy są.
Niby cały celownik na czołgu.
Już się ma 10 kili. Wiesz, że wynik może być naprawdę bardzo, bardzo dobry.
Tak.
Obrażeń, jak widać, już 7,5 tysiąca. Więc No, mi się ręce trzęsą w takich sytuacjach. Jak mam na przykład tam 8-9 kili i wiem, że wszystko zależy ode mnie.
No. No tutaj znowu próbowałem z tej strony, bo myślałem, że już wymyśli to, żeby obkręcić się na drugą stronę, ale tu właśnie przez tą dziurę pod tym mucem czy co, zostałem wyspotowany, no i nic z tego, bo wolałem nie ryzykować to, że mnie przebija. Prawdopodobnie by to zrobił, bo to jest prawie zero pancerza. No to zdecydowałem, że jadę na drugą stronę i próbuję go jakoś tam wymanewrować.
Mhm. A czas się powoli kończy.
No. O, to jeszcze chciałem mu w ten kibelek u góry strzelić, ale się nie udało. No i znowu muszę czekać z 15-20 sekund, aż zniknę.
No, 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 no. No słuchajcie, no to w takich sytuacjach możecie się czegoś nauczyć. Spider jest akurat graczem doświadczonym, więc nie gada głupot.
No. Teraz znowu jadę z kolejnej strony, tak żeby mnie nie widział. O, znowu nie weszło.
No, coś nie wchodzi, coś nie wchodzi.
<laughs> Ale on strzelił, także tutaj miałem czas, żeby strzelić jednak. O, się udało. Ale już teraz tak 2 minuty do końca, to już tak trochę mało tego czasu było.
Powoli trzeba już podjąć jakąś decyzję. Chociaż jeszcze trochę czasu jest.
No tak, ale ja też muszę objeżdżać go cały czas, nie? Nie mogę z jednej strony wyjeżdżać, bo on tam cały czas celuje w to samo miejsce, gdzie ostatnio byłem wyspotowany.
Mhm. Jakbyś teraz na Hama zjechał, to może by się udało, no ale
Oj, nie wiem.
zobaczymy.
Wolałem nie ryzykować.
No, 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 no. Okej, no i teraz jeden strzał. Minuta do końca. No i on postanowił jechać po ciebie.
Właściwie ja tak nie wiem, co on robił do końca. On to zniknie i za chwilę znowu jedzie w kapa. A minuta do końca to też nie wiem w sumie po co, ale...
Żeby cię może... O, jest. No niestety.
No i tu go nie przebiłem. Nie wiem, jak to nie weszło, bo trafiłem...
320 penetracji.
Nie. A i tu znowu pokazuję mu, że jadę na dół, no ale zniknąłem, to jadę go zabić od drugiej strony.
45 sekund. Mm.
No!
No tak, można było to trochę szybciej zrobić, ale ważne, że się udało.
Można było, ale było to ryzykowne. Można powiedzieć, 50% szans miałeś, że ci taki jakiś nagły atak wjazd, bo wiadomo, no, nie ma wieży Tedek, więc nic nie zrobi. Medal pula, obrońca, high caliber, no i expy 1802 oczywiście na dziewiątych tierach jest to bardzo dobry exp, 11 zniszczonych pojazdów, 8552 obrażeń, czyli jeden jakiś był tam ślepy strzał. Znaczy, jak to się mówi?
O, tak.
No. No i tyle. Bitwa trochę długa, ale trzeba czasami grać ostrożnie. W ogóle trzeba grać ostrożnie, szanować HP, tak jak tu powiedziałeś. No i wtedy robi się takie wyniki. To cóż, ja tobie bardzo dziękuję. No i jak zwykle może chciałbyś kogoś pozdrowić.
No, kogo mogę pozdrowić? Wszystkich moich znajomych, z którymi gram Tony. No i w sumie tyle, no. <laughs>
To ja bardzo dziękuję. Jakby ktoś chciał sprzedać tani samochód, tak żebym mógł sobie jeździć na siłownię, to napiszcie do mnie. Dziękuję za uwagę. <laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia.